Poranek dnia drugiego w górach. Ignacy biega po naszym pokoju. Mama się myje. Zaraz będziemy jedli jakieś śniadanko i ruszamy na wodospady. Wodospady.
Zajechaliśmy do restauracji i jak na przekór nazywa się Spicy Seafood Tom Yum. Aczkolwiek na szczęście da się coś nie spicy zamówić. I mama ma zupkę z seafoodem, a ja mam pad thaia z krewetkami. A Ignacy ma omlet. Ignacy? Ignacy, co powiesz? O, Ignacy kijkami się bawi. Bam, bam. I słuchajcie, jedziemy zaraz na wodospad, potem jedziemy na trekking i potem chyba na powrocie jeszcze na jeden wodospad, tak mi się wydaje. Seafood soup. Z takim chipsikiem, nie? No słuchajcie, ogólnie drogi są piękne, czasem wąskie, ale tutaj droga na Wachirathan Waterfall to już jest gorzej, żeby się minąć według mnie. 4x4 spoko, bo on sobie zjedzie. Ale my mamy trochę ciężej. Ale damy radę.
Ale nie jest to jakaś hardkorowa droga.
No nie jest jakaś hardkorowa droga, ale na początku jak z busem się mijałem, to tak kurde musiałem zjechać do rowu. Tu jest wjazd, patrz, tu jest wjazd.
Zobaczcie to, podjechaliśmy do parkingu i z parkingu już taki widok.
I wyjeżdżamy z parkingu, bo nie było miejsc.
Ale na dole jest drugi parking.
No, nie wiedziałem o tym i zakorkowałem drogę przez chwilę.
Ja.
Zajechaliśmy na pierwsze wodospady. Ich nazwa wyświetli się tutaj.
Powiem wam, że ten wodospad Watikiri? Barikiti? Watikiri? Jakoś tak. Robi robotę. Robi mega robotę, nie?
Zajebisty.
Woda się tak potężnie rozpryskuje, że jest bryza no 20-50 metrów nawet od wodospadu. Jesteśmy na Pha dok Sieo Nature Trail, to jest też nazwa wodospadu. I powiem wam, że przed wejściem na trekking jest parking, ale tak mikro, że może z 8 aut się tu mieści i skutery. I zajęliśmy dosłownie ostatnie miejsce. Tak to nie wiem, co byśmy zrobili, byśmy musieli gdzieś jechać pewnie bardzo, bardzo daleko i później iść tutaj drogą. Dobra, Ignacy, coś chcesz powiedzieć więcej poza tym, co przed chwilą?
Hej, hej.
Hej, hej. <laughs> Dobra, przebieramy się, przepakowujemy i jazda. Bierzemy nasze kije, które ukradliśmy, żartowałem, zapytaliśmy pana, pozwolił wziąć z wczorajszego trekkingu i śmigamy. Siema! Spójrzcie, tak wygląda wejście na szlak, ta brama za nami. Pha dok Sieo Nature Trail. No i po raz kolejny podatek. Podatek turystyczny, czyli podchodzi taka pani i mówi, że musimy wziąć przewodnika za 220 batów, czyli jakieś 28 zł, 9. No i to jest takie znowuż wspomaganie lokalnej społeczności, takich wiecie, bezrobotnych, którzy sobie tutaj idą z wami na spacerek. Ignacy, nie świruj. A, ti, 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 ti.
Przynajmniej tacy jak się nie zgubią.
No, idą bezrobotni z nami na spacerek. Po angielsku nie rozmawiają w sumie za bardzo. I to tyle.
Spójrzcie, jesteśmy przy kasie od przewodników, to jest pani, wpisuje w zeszyt i płaci się 220. 20 jest dla ofisu i dla, nie wiem, tego biura jakby, a 200 dla pani, która idzie z nami, która jest przewodnikiem, bo od razu widziałem, jak dzielili hajs. 20 poszło do paczki, a 200 do pani tutaj. What's your name? Hi?
Pui.
Puy.
I name Pui.
Puy, our tour guide. Okej. Za nami znajduje się taki drewniany posążek gibona. Odróżnia się tym od małpy, że nie ma ogona. I pani przewodniczka mówiła, że dzisiaj rano widziała takiego jednego, ale teraz może ich nie być. I co ciekawe, są z nami Belgowie, którzy zaproponowali wspólną wycieczkę, żeby podzielić koszt przewodnika. Także nawet taki kraj urodzajny jak Belgia ma backpackersów, którzy potrafią sobie, wiecie, po taniości podróżować, nie? W każdym kraju są ludzie, którzy podróżują w różnym stylu.
Przewodniki takie były po taniości w sumie.
No, przewodnik prawie 3 dyszki kosztował, ale podzieliliśmy go na pół.
220 czy 240?
Tak, 220.
No to 25 zł.
No, tak, 27 załóżmy. Ale tak.
No, chyba nie.
Wiadomo, w takiej Polsce backpackersów będzie o wiele większy stosunek do ludzi podróżujących ekskluzywnie. W Belgii mniej, czy tam w Francji. Ale też są i tacy. Lecimy dalej.
<laughs> Yeah, that's good. <laughs> And the protein.
Pani powiedziała, że te dziury wyrządziły wormy i oni je jedzą też, te robaczki.
The bamboo, 1 and 4 year, no strong. 5 year up strong.
A
Bamboo. I how the bamboo, the village bamboo house.
po 5 latach dopiero staje się twardy bambus i w sezonie deszczowym wyrastają nowe kiełki, nowe odrosty bambusa i oni je jedzą normalnie do zup i tak dalej.
But the bee you make more bamboo. You see any big bamboo? Small bamboo, no worm. And it has been after
Także bambus jest budulcem i również karmi okoliczne społeczności.
Też byśmy mogli jeść nasze bambusy.
Tak, my też hodujemy bambusy w domu. Może jeżeli będzie was to interesowało, to po serii z Azji coś nagramy o naszej chacie i o naszym ogrodzie.
Des fraisiers. Strawberry.
A tutaj za nami farmy truskawek, tylko nieco inne niż te, które widzieliśmy w Cameron Highlands. Truskawki rosną na ziemi, ale też są przykryte folią, żeby zapobiec unikaniu wilgoci, uciekaniu wilgoci.
Mais ça, ça m'étonne par contre. C'est des fraises.
No i ciągną się naprawdę kawał hen hen, hen hen. Ale truskaweczek jeszcze nie ma, nie Ines? Na razie tylko roślinki.
Nie.
Dobra, jak się okazuje, nasza pani przewodniczka nie jest jednak takim tylko, wiecie, człowiekiem, który nas prowadzi, tylko faktycznie
Banyan tree.
zarabia na swoje wynagrodzenie.
Banyan tree had the food.
No i kontynuując wywód, pani mówi interesujące ciekawostki, pokazuje na przykład, jakie robaki siedzą w bambusach, zdjęcia pokazuje, pokazuje nam węże, widzieliśmy już 3 węże, z czego 2 z bliska, jadowite. Dała nam do spróbowania korę cynamonu, bo jak pewnie wiecie, cynamon to kora drzewa cynamonowego, cynamonowo-nowego.
Ej, ale ta wycieczka jest lepsza niż na Zanzibarze, bo na Zanzibarze byliśmy w takim, wiecie, takie farma przypraw czy coś takiego.
Farma przypraw.
Tam też mogliśmy różnych rzeczy próbować i tak dalej. Ale to jest fajniej.
Tu jest w Parku Narodowym. No i pani dużo rzeczy pokazuje, czyli naprawdę zarobiła na te swoje wynagrodzenie. Bo poprzedni pan wczoraj to tylko nas prowadził, coś tam powiedział, ale po angielsku prawie wcale. A ta pani już coś ogarnia po angielsku i no, spoko. Myślę, że warto wesprzeć społeczność i zapłacić tą obowiązkową daninę. A tam nasi współtrekkingowcy. Ignacy się obudził w połowie szlaku. A tutaj widzicie tarasy ryżowe na zboczu góry, ale chyba ryż nie rośnie albo jest już wycięty.
Jest. Co tu jest?
Buffalo, Ignacy, to są bawoły błotne i ryż. Pięknie tutaj. Pani mówiła, że tutaj ludzie zbierają i trzepią ten ryż wszystko ręcznie, żadnych maszyn. Także bardzo, bardzo ciężka praca.
Ten oto piękny kanał betonowy, a zarazem dalej, jak Ines się odwróci, brzydkie plastikowe niebieskie rury. Proszę się odwrócić.
Jak skończysz.
To system nawadniania do pobliskiej wioski, ale wygląda wyjątkowo szkaradnie. Jest to system grawitacyjny. A Ignacy wyskoczył z chusty we wiosce i już coś tu psoci. Patrzcie tego łysolka słodkiego. Ignasiu, co powiesz widzom? Co powiesz? Pani tutaj wszędzie na krośnie, ręcznie materiał. I pan powiedział, że jak jedna nitka się spieprzy, na przykład dziecko czasem podchodzi i wyciąga jej jedną, to wszystko jest wasted i od nowa. Także bardzo precyzyjna i żmudna praca.
Koko.
Biały budyneczek tam na końcu to jest szkoła dla mieszkańców tej wioski.
Koko.
Wioska jest zwieńczeniem tego treningu.
Koko.
Zaraz napijemy się lokalnej kawy. W tej wsi właśnie hoduje się kawę. Też jakieś mango tutaj rosną u nich. I jest tutaj 100 domów. Mieszka około 100 rodzin i 400 ludzi zamieszkuje tam wioskę. Co ciekawe, są tu też homestaye. I można sobie zostać na noc w takim miejscu. Ignacy, co ty wąchasz? Powąchaj. Ale lemongrass przepysznie pachnie. Nie wiem, jak to możliwe, że coś, co jest krzakiem, jak trawa wygląda, ma taki zapach jak słodziutka cytryna.
Powąchaj.
Spójrzcie na chałupki. Konstrukcja betonowa poniżej, a te bambusowe elewacje, to są bambusy pocięte, tak? No to jest tylko powłoka. Także buduje się już raczej po nowoczesnemu we wiosce. Fajne przeżycie musiałoby być tutaj nocować. Nie wpadliśmy na taki pomysł, ale jeżeli planujecie wyprawę w góry, to warto rozważyć i zakładam, że większość tych homestay nawet nie jest na bookingach ani na innych agodach.
I chyba warto by było tutaj przyjechać autkiem i po prostu pobłądzić, popytać. Możliwe, że w atrakcyjnych cenach można pomieszkać w autentycznym miejscu, w samym sercu Parku Narodowego. Ines by nie chciała, bo jaszczurki i pająki, ale myślę, że by szło też tu znaleźć coś takiego bardziej właśnie jak poprzednia budowla murowanego, bez insektów. A tak mieli się kawę tutaj, spójrzcie. Szybko, Ines! W tą stronę. O, dobrze, dobrze, leci kawa. Tutaj jest taki mały lokalny sklepik. Można kupić herbaty paczkowane, maszynkę do mielenia i lokalne materiały. Paczka herbaty to koszt około 15 zł, a maszynka do mielenia to około stówka. Ta wioska jest zamieszkiwana przez plemię Karen, z tego co wiem. Tak przynajmniej mówił przewodnik i również mają takie bluzeczki, jak my mieliśmy w wiosce, we wiosce, przepraszam, w sanktuarium słoni. Kehor chyba, Kehor Eco Park. Po trekkingu czeka nas darmowa degustacja kawki. Ignacy dostał banana i sobie właśnie go przekąsza. A mama sobie pije kawkę. Jak myślisz, co dobra?
Bardzo dobra. Wyrazista. Taka mocna. <laughs> Thank you.
The best banana.
The best banana? Okay, we'll try.
Dostaliśmy już drugiego banana dla Ignasia.
This is very good one. When you got some problem in your stomach, you eat this clear.
A, okej.
Wow.
Pan powiedział, że banan jest dobry na zatwardzenie właśnie. Dobra, czekaj, Ignacy, zaraz dostaniesz. No, kawka jest według mnie przepyszna, mega mocna, taka intensywna, nie?
Mama da.
Mama da. Kawka jest mega intensywna.
Tak, mega intensywna.
Jedna z najlepszych, jakie piliśmy chyba na wyjeździe, albo najlepsza.
No na wyjeździe tak, ale nie
W życiu nie.
tak, w życiu nie. Do tej wietnamskiej w ogóle nie ma podjazdu, ale bardzo dobra.
No. Mega, mega intensywny smak, nie? Fajna, naprawdę. Może kupimy jednak trochę? Jakąś małą paczkę?
Ja bym małą paczkę wzięła, ale naprawdę małą, żeby tak tylko, wiecie, degustacyjnie, jak rodzinka przyjedzie, znajomi.
No, chyba kupimy. Nie no, ja myślałem, żeby wypić tutaj. Będziemy to wozić do Wietnamu.
Nie, no do domu.
Dobra, zobaczymy.
Sam chcę pić.
Hej!
Spróbowaliśmy jeszcze herbatki, takiej jasnej, nie wiem z czego, a druga to hibiskus chyba? Mocno czerwona. No dobra, ale ta jaśniejsza była lepsza. Słuchajcie, kawkę można kupić ćwierć kilo za 24 zł, ale nie wiem, czy będziemy brali, bo jest to dosyć duża paczka, a przed nami jeszcze półtorej miesiąca podróży. No nie jest to dobry pomysł. Myślę, że gdybyśmy wyjeżdżali za tydzień czy za dwa, to byśmy wzięli kilka takich paczek chyba, nie? Bo jest naprawdę pyszna. I można kupić zarówno nasiona, fasolki, nasiona?
No i ziarenka.
Ziarenka i mieloną, także spoko.
Patrzcie, jakie chamstwo. To jest mój kubeczek.
A ty jeszcze nie już wypiłaś. No nie spodziewałem się, że już wypiłaś. Proszę bardzo, kochana żono, do pełna?
Nie.
Ta jest gorsza. Dobraliśmy jeszcze jedną kawkę. Chciałem zapłacić, ale pani nalegała, że to jest free, nie? Także
Ale w ogóle fajna, fajna wioska. Taka, wiecie, zupełnie coś innego niż wszędzie indziej, bo wszędzie jak dojdziesz do takiego miejsca, to nagle kawa kosztuje 10 zł, wiecie, no w Azji, nie? Kawa kosztuje 10 zł, herbata nie wiadomo ile i wszystko jest drogie, a tutaj wszystko jest tak aż dziwnie za darmo.
tak, dziwnie za darmo i
Kawa też jest bardzo tania w sumie.
no i powiem wam, że może jednak kupimy, ale wiecie co? Przykładowo byliśmy we Wietnamie na wycieczce na deltę Mekongu, nie? I tam była na końcu wycieczka do produkcji cukierków. I tam, kurde, było masakrycznie. Ta obsługa, byli tak turystyczni mega, byli mega opryskliwi,
Właśnie nie byli turystycznie nastawieni, bo byli bardzo niemili.
byli bardzo niemili.
Bo my chcieliśmy kupić wtedy te cukierki, pamiętam.
I kupiliśmy jakieś.
Chyba nawet coś kupiliśmy, ale chcieliśmy więcej kupić, ale wiecie, tak, pani była tak, tak, tak niefajna, że po prostu stwierdziliśmy, że no nie, kupimy gdzie indziej jak będą, albo po prostu nie kupimy, bo nie.
Pani była tak opryskliwa, że... No, a tu jest tak przyjazna atmosfera, w ogóle wiszą banany. Na początku pani dała Ignacemu, żeby sobie zjadł, ale później widzieliśmy, że inni ludzie też biorą, to jeszcze jednego sobie wzięliśmy. Naprawdę fajne takie lokalne bananki. I to jest
Pyszne, takie w sumie inny smak mają niż nawet te, które kupowaliśmy, wiecie, w Chiangmai, które jest niedaleko, bo niecałe 100 km stąd.
inny. No inny, ale banany mają 1000 gatunków albo i więcej, aczkolwiek powszechnie jest hodowany jeden lub dwa. Musa Acuminata Grand 9.
Specjalista od bananów.
Tak, trochę się na tym znam akurat.
A ja nie wiem, czy wam mówiliśmy, ale bananowce też mamy w ogródku.
Tak, mamy w ogródku, pokażemy wam, jak będziecie nas dalej oglądać. I zostawcie suba. Ignacy będzie się cieszył. Ignacy jest uświniony cały od bananów. Dobra, i kaki, bo tata mu pokroił na śniadanie.
I kaki.
O, kończymy tą długą nagrywkę. Kawa jest przepyszna, przepyszna.
I bardzo fajny szlak.
No.
Powiem wam, że super ciekawy, pani fajnie opowiadała i no naprawdę polecam. Tak jak byłam...
Ignacy się uziemia.
Ja pierdzielę.
O, nie jedz tego. Nie, daj tacie, tata da nowe. Mama daj nowe. O, Ignacy chciał zjeść z ziemi.
No nie wiem, czy on...
Sorry za to. Słuchajcie, wczorajszy szlak był piękny, był przez góry, były widoki z gór wysokich, ale dzisiejszy był o wiele bardziej krajobrazowy. Dzisiejszy był taki pocztówkowy, ciekawszy, no.
Jak nie widzieliście, wiecie, żadnej farmy przypraw czy coś w tym rodzaju, to tutaj macie 5 w jednym.
No, bo były i truskawkowe farmy, i ryż, i bawoły,
I bawoły, i jeszcze cynamon, kawa.
i wioska, i góry, węże.
Nie, naprawdę super.
No, super, super. Pani też tipa dostanie, tak jak wczoraj pan, i to większego. Damy jej stówkę chyba, nie? No, bo pani była pomocna.
Pani była fajna, no. Ale pan wczoraj też był fajny.
Tak, pamiętajcie, że mimo, że się płaci za tą usługę, to i tak warto dać tipa chociaż symbolicznego.
Po prostu po angielsku nie za bardzo nie ten, ale był miły.
No to jest właśnie taka sytuacja, gdzie daje się tipa, nie? Głównie.
W sumie połowa zarobku, nie? Pani.
Tak, to będzie duża część pani zarobku, no i to tak, to tutaj akurat wypada, nie? Spójrzcie, Ignacemu khaki spadło na ziemię i przez chwilę go nie upilnowaliśmy. I jedząc khaki przypadkiem zjadł trochę gliny również. Tak oto wygląda jego facjata. Mama już działa. Bo nas państwo z Izraela zagadali. I nie spojrzeliśmy na niego przez 5 sekund dosłownie.
Nie no, patrzyliśmy na niego, ale żeby nie uderzył głową w tą, w ławeczkę.
Tak, w ławkę. Bo był pod ławką.
Tak. <laughs> I nie widzieliśmy, co pod ławką robi.
No, nic po jeden. A tu jest taka gliniasta podłoga.
Ale powiem wam, nie wiem, czy dziewczynki też tak mają, ale z chłopcem jest masakra.
Nasz mały brudas jest brudasem totalnym.
Jest brudasem i <laughs> wszędzie włazi.
I żre wszystko.
Zawija się normalnie co 5 minut.
Tak, uratowałem mu, ja mu średnio 2-3 razy dziennie ratuję życie.
Ja też.
I tak autentycznie ratuję życie, nie? Żeby się zabił pewnie. Ciężko jest takim bobasem.
Dobra.
Dobra, spadamy powoli. Dasz radę! Będziemy jechać na pacę. Ignacy, pierwszy raz w życiu jedziesz na pacę, jak ci się podoba? Ignacy ma ambiwalentny stosunek do jechania na pacę. Jedziemy na pacę. Tak jak w Meksyku, nie?
Tak, tylko wtedy jeszcze bez Ignasia.
Jedziemy naprawdę szybko, z 7 dych. Spójrzcie, Ignacy na pace, uciekł do taty. Tak samo robi na łódkach i w wodzie. Jak myślicie czemu? Z tatą jest bezpieczniej. No i dotarliśmy na nasz parking. Ja uderzyłem w dzwoneczek, teraz wy zaznaczcie przycisk subskrybuj i kliknijcie dzwoneczek, to nie przegapicie żadnych naszych treści.